Jak to mówi piękne przysłowie, kwiecień, plecień, bo przeplata. Trochę zimy szło.
Coś tam, coś chyba w ten deseń.
W każdym razie nie ma pogody.
Tak, dzisiaj w ogóle jest pięć stopni i pada deszcz, więc żeby jeździć u nas, to tak średnio. Ale w związku z tym, że fajnie zaczęliśmy ten rok od testów w Hiszpanii, mieliśmy warunki do tego, żeby na samym początku roku tą kurtkę przetestować.
Rebelhorn Jax.
Czy na pewno jest tak dobra, na jaką wygląda?
Zapraszamy do odcinka. Uhuhu, to jest dobre, mi się to podoba. Ja to lubię. Jax, jestem w Jaxiku. O.
Ja bym zaczął chyba od wyglądu. Wygląd w tej kurtce to jest bardzo ważny element. Połączenie takiego bardzo futurystycznego wyglądu, jednak z tym, że nie jest ten wygląd przesadzony.
Ja to bym nawet powiedział tak, że w pewnym momencie można było zwątpić, czy to jest na pewno kurtka od Rebelhorna.
Tak, pod względem wyglądów swoich ubrań, projektów i tak dalej, przechodzi ta ekipa samych siebie i faktycznie robi te ubrania, no nie, to, to mi się mega podoba.
Że faktycznie to nie jest powielanie patentów, które można znaleźć u innych producentów i faktycznie te ubrania w postaci właśnie Jaxa, czy też Kabiego, czy też Hikera wyróżniają się.
Materiał, jaki znajdziemy w kurtce Jax, to przede wszystkim poliester czterysta pięćdziesiąt D. Następnie znajdziemy poliester ripstop między innymi na barkach oraz na łokciach i to jest bardzo wytrzymały materiał przede wszystkim na tarcie. Znajdziemy tutaj trzy D mesh, dzięki któremu faktycznie kurtka mocno się wyróżnia i znajdziemy jeszcze steel mesh, czyli ten bardzo przewiewny materiał, ale wytrzymały na tarcie. Warto zaznaczyć, że kurtka ma podwójne A, jeśli chodzi właśnie o certyfikację, jeśli chodzi o to tarcie. I jeśli chodzi o ochraniacze, to nie dość, że mamy cały komplet, czyli łokcie, barki, plecy, to jeszcze one są levelu drugiego, więc tutaj naprawdę poszli na bogato. Protektory na łokciach oczywiście są regulowane. Wewnątrz Jaxa znajdziemy membranę Humax o parametrach dziesięć tysięcy na dziesięć tysięcy i oczywiście jest to membrana, którą możemy wypiąć. Materiały, o których jeszcze warto wspomnieć, to neopren, który znajdziemy na końcówkach rękawów i oczywiście wpływa na wygodę, że nic nas nie ociera, i znajdziemy również neopren na kołnierzyku, więc tutaj Rebelhorn odrobił lekcję i moim zdaniem to jest bardzo dobry ruch. Regulacja, znajdziemy ją w biodrach, rzepik i znajdziemy jeszcze podwójną, można powiedzieć, regulację na rękawie. Mamy tutaj zamek z blokadą. Już w internecie pojawiły się e, komentarze, że zamek sam się rozpina. Wiedzcie o tym, że jest tu blokada, proszę bardzo, i się już nie rozpina. Ostatnią regulację, jaką znajdziemy na bicepsie, czyli jak wyjmiemy membranę, która znajduje się w środku, to możemy sobie wyregulować zależnie od tego, czy ten bicep jest, czy nie.
Jaxa znajdziemy w rozmiarach od X S do dziesięć X L, natomiast mówimy tutaj tylko i wyłącznie o czarnej kolorystyce, bo czerwony i szary dostępny jest od X S do pięć X L.
Jest to rozmiar S, jeśli chodzi o, o tą kurtkę i pasuje zarówno na mnie, jak i na Patryka, jak możecie zobaczyć.
A jestem od niego trochę większy, trochę bardziej postawny. Przód kurtki jest krótki, przez co siedząc na motocyklu nic nam się tutaj nie podwija, kurtka układa się w naturalny sposób.
Żeby
Natomiast tył oczywiście jest delikatnie przedłużony, dzięki czemu nawet przy trochę bardziej pochylonej pozycji nasze plecy nie zostaną odkryte, nasze nerki będą zdrowe i będą z nami funkcjonowały do końca naszego życia.
mamy tutaj zastosowany zamek krótki i wszystkie jeansy z tej nowszej kolekcji Rebelhorna, które mają zastosowany krótki zamek, to jak najbardziej z tą kurtką się spinają. Informacja jest taka, że również mają pojawić się spodnie tekstylne Jax w tym samym stylu, więc też ogólnie fajnie, jeśli ktoś woli taki komplet właśnie bardziej, żeby nie jednak z jeansami, tylko z tekstyliami, to można sobie to...
Ale kiedy, to już nie wiemy.
Tak, mamy tu oczywiście odblaski, żeby było nas lepiej widać podczas nocnej jazdy. Znaczek jest metalowy, bardzo fajnie to wygląda, fajne to jest takie w odczuciu.
Wszelkie pulery, czy to właśnie jeśli chodzi o kieszenie, czy główny zamek, czy też jeśli chodzi o zawiesz-, zawieszkę z tyłu,
Tak, zawieszkę, żeby sobie gdzieś tam odwiesić to na
są wykonane z hypalonu, czyli materiału, który możemy kojarzyć chociażby z kurtki ręcz, czyli materiał, który jest wykorzystywany do produkcji wojskowych pontonów. Ultra wytrzymałych.
kieszonki, gdzie znajdziemy?
Dwie zewnętrzne.
Czy są duże, czy małe?
Nie są największe, ale nie są też takie minimalistyczne. Jesteśmy w stanie telefon tam wrzucić, poka, o, cyk. Pyk i bez problemu. Natomiast w środku znajdziemy jeszcze jedną kieszonkę. Wodoodporną w tym przypadku. Z lewej strony, o proszę, w tym miejscu. Petit to uznał w pewnym momencie jako pierdołę, ale wadę, że kieszonka wodoodporna będzie zamykała nam wentylację w tym miejscu. Natomiast jest ona dokładnie w tym samym miejscu, co kieszeń zewnętrzna, przez co ta wentylacja nie będzie aż tak mocno ograniczona, gdyby przykładowo ta kieszeń była wrzucona gdzieś tutaj na piersi.
Oddaj mi telefon. Bardzo ważna kwestia, którą bardziej sprawdził Patryk niż ja, czyli wentylacja w tej kurtce, bo teraz patrzcie to. trzy D Matrix Mesh, duże panele, duże panele na klatce, na rękach, no i oczywiście trzy D Matrix Mesh w tylnej części, z jednej, z drugiej strony i duży panel na plecach, więc wentylacji tutaj jest naprawdę bardzo dużo. I jak ona działa?
Mówię, ja akurat jestem z osób, które za, którym zawsze jest gorąco, ja po prostu zawsze się pocę w ubraniach motocyklowych, więc jeszcze jak się okazało, że będziemy wyruszali około godziny dwunastej, to ja po prostu ubrane siup, siup, dwa zameczki, guziki w rękawach. Też motocykl, na którym jeździłem, to był Triumph Daytona, więc ta pozycja nie była stricte wyprostowana, tylko trochę bardziej na tym motocyklu leżałem.
Przez co owiewka też mnie zasłaniała. Ale najlepsze było w tym wszystkim to, że nawet na postoju, ja wystarczyło, że tą kurtkę sobie rozpiąłem, to czułem, że powietrze przez ten mesh wpada. Ale jedyna rzecz, która moim zdaniem jest tutaj, mm, protektor, który jest na plecach, mega fajnie, że on się pojawia, natomiast on nie jest za bardzo wentylowany.
Tak, jest tam trochę dziurek, ale też mi się wydaje, że to jest za mało, żeby ta wentylacja faktycznie na plecach nam e, dobrze działała. Zaleta jest taka, że ochraniacz rzeczywiście możemy wymienić, więc nie jest to jakiś duży problem. Tak samo kieszeń, o której wspomnieliśmy, na całe szczęście ona jest w tej dolnej części, więc za dużo nam wentylacji nie zamyka, no ale kieszenie gdzieś tam na siebie nachodzą i się pokrywają. Myślę, że zakres jazdy w tej kurtce to jest takie piętnaście, bardziej do dwudziestu stopni i do myślę, że trzydziestu bez problemu. Kiedy <laughs> pierwszy dzień testów, to był jedyny dzień testów, wyszedłem na dwór i się okazało, że jest jakieś dziewięć stopni, to miałem w głowie, aha, ja mam kurtkę meszową z membraną, pewnie za ciepło nie będzie, czy to był dobry wybór? No i pierwsze dwie godziny spędziliśmy jeżdżąc po mieście na tych motocyklach, akurat na Triumfach, na, na Scramblerze czterysta i Speedzie. I jednak się okazało, że źle nie było. Kiedy temperatura przekroczyła znowu dwadzieścia kilka stopni, to w membranie mi się lekko zaczęło robić ciepło, ale za bardzo nie miałem czasu, żeby tą membranę wymontować. No i dzięki tym dwóm jakby akcjom połączyliśmy korzystanie z tej kurtki, ja w membranie,
A ja bez membrany. Ja chciałem powiedzieć o, o tych naklejeczkach, że dobrze to wygląda, jest to fajny smaczek. Natomiast ciężko stwierdzić, jak to będzie się zachowywało po dwóch, trzech, czterech sezonach intensywnego użytkowania. Już druga sprawa, której mi brakuje, żeby ta kurtka już naprawdę była taka wymuskana, to gdyby ta membrana miała podwójne zastosowanie, to znaczy wewnętrzne i zewnętrzne, dokładnie jest to membrana in-out.
ale myślę, że tutaj znowu, kiedy ta membrana by do tej kurtki wjechała, to niestety cena powędrowałaby w górę, bo nie są to tanie rzeczy.
Co, że zasługuje chyba na miano tego bestsellera.
No moim zdaniem tak, nie?
Tak, zasługuje.
Coś, co domyka w taki powiedzmy pełen obraz taką klamrą tą kurtkę, to cena sześćset siedemdziesiąt dziewięć złotych. Naprawdę jest to bardzo dobra cena, w której dostajemy wszystkie ochraniacze, dostajemy kurtkę, która dobrze wygląda, ma podwójne A, jest wygodna. No można powiedzieć, że w tym zakresie, co dostajemy w tej kurtce, znaleźć w tak dobrej cenie będzie bardzo trudno. Wiem, że się podniecam tą ceną i tą kurtką, ale naprawdę Rebelhorn pod tym względem zrobił robotę. Jest trudno to pobić. Jeśli jesteście jedną z tych osób, które Jaxa wybrały, to w komentarzach dajcie znać o swoich wrażeniach i co? Do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Dzięki za uwagę.